Audycja została wyemitowana w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M.
Warszawa pamięta.
Chrystus wykupiony, hiszpański, ten z ludzkimi włosami, zupełnie jak Chrystus cudowny z Fary, z kaplicy Baryczków, włosy, które miały rosnąć na obraz i podobieństwo. Lecz ten Chrystus jest barokowy, nie średniowieczny i pochodzi z potrynitariackiego kościoła Świętej Trójcy, hiszpański Chrystus z Solca. Mimo tak ogromnego zniszczenia świątyni, Chrystus, najcenniejszy zabytek tego kościoła, przetrwał powstanie warszawskie i przetrwał wojnę. We wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku kościół trawił pożar. Spłonął dach, zawaliła się część sklepień. Po tych zniszczeniach wykonano tymczasowe przykrycie. Tak to było, że po zniszczeniach września trzydziestego dziewiątego roku kościoły, ale też inne obiekty w Warszawie zabezpieczano, remontowano, a niektóre nawet wykańczano. Mówiłem o ambonie, którą jeszcze w czterdziestym czwartym roku, tuż przed wybuchem Powstania Warszawskiego, zamontowano w kościele przy Tamce. Jednak w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku bomby lotnicze i pociski artyleryjskie dokonały niemal całkowitego zniszczenia kościoła Świętej Trójcy na Solcu. Budowla w dziewięćdziesięciu procentach legła w gruzach. Stanisław Marzyński, architekt, który po wojnie odbudował niemal wszystkie kościoły Warszawy, w czasie raportu swoistego ze zniszczeń wojennych pisał tak. Prawie cała apsyda i przeszło połowa nawy są zburzone i wymagają długotrwałej, trudnej odbudowy. Jednocześnie ratowano to, co ocalało, wyciągano z gruzów. Zamurowano wyrwy po pociskach artyleryjskich o wielkości jednej trzeciej ściany głównej. Naprawiono także i zadaszono klasztor i kaplicę. To były pierwsze prace przy soleckim kościele tuż po zakończeniu wojny. Marzyński zapowiadał całkowitą rekonstrukcję, cytat, pięknego zabytku. A dziś kościół no, znów potrzebuje remontu, ale to jest historia pewnie na inną okoliczność.
Z tym miejscem swoje losy splotło przynajmniej kilku wielkich warszawiaków. Stefan Starzyński, urodzony na Powiślu, ochrzczony właśnie u Świętej Trójcy. trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na Solcu, właśnie w tym kościele, Krzysztof Kamil Baczyński poślubił Barbarę Drabczyńską. Jak wiemy, żołnierz poeta zginął czwartego dnia powstania w Pałacu Blanka. Tymczasem jest dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Nieopodal zrujnowanego już kościoła na kapłańskiej stule z pallotyńskiego habitu Niemcy wieszają katolickiego księdza Józefa Stanka, jednego ze stu pięćdziesięciu kapelanów Powstania Warszawskiego. Niemcy nazywają księdza Stanka głównym bandytą. W czasie mszy świętej na placu Piłsudskiego trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Jan Paweł drugi ogłasza księdza Stanka wraz ze stu siedmioma innymi męczennikami drugiej wojny światowej błogosławionym. W dwa tysiące siedemnastym roku kościół na Solcu przejęli karmelici bosi. Archidiecezja warszawska oddała im go jako zadośćuczynienie za nieruchomość przy krakowskim Przedmieściu, kościół seminaryjny. W ten sposób karmelici po stu pięćdziesięciu trzech latach znów wzięli w posiadanie kościół w Warszawie, bo wcześniej dysponowali tylko kaplicą.
Zadanie publiczne jest współfinansowane ze środków otrzymanych od Ministra Obrony Narodowej.